Jest to wykluczone i jako prawie obywatele powinniśmy wiedzieć, co się dzieje w naszym państwie i powinniśmy mieć wgląd we wszystko, co się dzieje, a utajnione obrady, nie wiem, wydaje mi się, że to jest nie fair.
Uważam, że nie powinno być tak. Obywatele powinni wiedzieć, co się dzieje, powinni mieć dostęp do wszelkich informacji.
W końcu, jeżeli o czymś oni mówią, a mówią o państwie, a my żyjemy w tym państwie, to powinniśmy dobrze wiedzieć, co się dzieje.
Czy uważam, że powinniśmy wszyscy o tym wiedzieć, prawda? Bo jesteśmy obywatelami jednego kraju i powinniśmy wiedzieć, co się dzieje i czego możemy się spodziewać, bo to o nas decydują oni, prawda? I do tej pory zawsze było to dostępne dla wszystkich, wszyscy mogli wiedzieć, co się dzieje na bieżąco.
Według mnie to jest wszystko zgodnie z prawem, można utajniać posiedzenie.
I nie jest rzeczą normalną w tym momencie, bo to znaczy, że mają coś do ukrycia, tak? Skoro obywatele nie mogą wiedzieć, co się dzieje.
Czy to nie jest do końca normalne, ponieważ myślę, że prasa i wszyscy ludzie mają prawo aby dowiedzieć się tego, co dzieje się w rządzie.
To jest dla mnie bardzo denerwujący temat, wolę się już nie wypowiadać.
No, w sumie to się nie interesujemy jakoś tak specjalnie, ale raczej tak nie bardzo.
Mam dość tego, naprawdę dość.